Dzień dobry, dzień dobry. Jeszcze dziesięć minut do wyjścia, więc jeszcze trzymam Loki. Dzisiaj mamy wyjazd do Bolesławca, więc zapraszam Was też na wycieczkę. Pewnie coś tam ponagrywam. A tak naprawdę to Figa jedzie do groomera. No i stwierdziłam, że dobra, jak ja i tak mam jechać z Figą, to zabiorę dzieciaki, jest moja mama. Pochodzimy sobie chwilę po Bolesławcu. Bez planu na razie. Jak jesteśmy w Bolesławcu, to idziemy do Muzeum Ceramiki. Jestem w raju. Proszę, masz sweterek. Dobra, ja wracam z misą. Fajna, taka duża na sałatkę, na wyrastanie ciasta drożdżowego. A dzieci jeszcze sobie coś wybierają. Zdążyliśmy jeszcze przyjechać na rynek. Miasto tutaj się zaczyna stroić na dni ceramiki i szykować, bo właśnie teraz ten długi weekend to dni ceramiki. E, fajna impreza, chociaż ja nie lubię tłumów, dlatego dobrze, że jesteśmy wcześniej.
Baby love, my baby love, I need you, oh how.